Na wstępie chciałem przeprosić za to, że nie odpisuję wam na Instagramie, ponieważ jest tego bardzo dużo, a ja nie nadążam po prostu odpisywać. Także postaram się teraz na weekendzie odpisać. No i wiele osób zadaje pytania w komentarzach, jaka agencja i tak dalej. Postaram się nagrać odcinek o tym, jak znaleźć pracę w Holandii, krok po kroku. Także jeśli jesteście chętni, zapraszam do oglądania. Siemanko, z tej strony JuniorTV. Dzisiaj się wybieramy w miasto z młodym na zakupy i chcę pokazać trochę, jak wyglądają sklepy w Holandii. Także zapraszam, yo!
Yo.
Zobaczcie, jak w Holandii wyglądają miasteczka. Kto zgadnie, co to jest za miasto? Piszcie w komentarzach. Yo! Witajcie, mamy tu taki sklep jak Action. Jest to sklep, który no, macie różne po AGD, spożywcze i tak dalej, za grosze można powiedzieć. Obok znajduje się Hema. Też jest to sklep z takimi trochę spożywczych ubrań, jakieś sprzęty i tak dalej. Tam dalej mamy Lajkonik, polski sklep. W każdym miasteczku jest jakiś polski sklep. Są różne sklepy, piekarnie, jakieś Hema, też nie wiem co to za sklep. No ale co poradzić. Słuchajcie, w polskim sklepie bogactwo. Same pasztety. Orety. Aż chyba wezmę wszystkie półki. Ile taki pasztet kosztuje? Macie tu ceny. Dla dzieci jedzonko. Wszystko tu jest. Zobaczcie, znajdujemy się pod polskim sklepem i zobaczcie, dwie pierwsze zakładki typowo dla Polaka: jedzenie i alkohol. Tak, no tu jest oto i on, wejście. Ja tam wejdę, ale nie wiem, czy uda coś mi się nagrać, żeby pokazać chociaż ceny i tak dalej. Zobaczymy. Witajcie, to jest Lidl, nadzieja Polaków za granicą, także wbijamy do Lidla. No tu Junior w kapturze, bo fryzura nie ta. Wyjebali mnie ze sklepu, znaczy się wyrąbali, także pokażę w domu, co udało się kupić, także yo!
Słuchajcie, w sklepach nie udało się nic nagrać, ponieważ sklepy tutaj są do 18, a ja byłem w mieście po 18. Tylko Lidl był otwarty, no ale ponieważ ludzie zaczęli się w sklepie, no, burzyć, że ich nagrywam telefonem, no to niestety musiałem odpuścić. Ale jeśli byście chcieli taką wyprawę do sklepu, do miasta, jak to wygląda, taką dłuższą, to piszcie w komentarzach, ja postaram się nagrać. Tu macie przed nami taki paragon, co ja kupiłem za 30 euro. Masę rzeczy. Naprawdę. Masę rzeczy. Słuchajcie, tu w tej torbie była cała torba. Ja tu już wypakowałem tej torby. Oczywiście chipsy, niezdrowe rzeczy, ale też była sałata, szynka, boczek, tak dalej. Na kanapki różne rzeczy, kiełbasa, no wszystko po prostu. Cała torba za 30 euro. Powiedzcie teraz, co kupicie za 30 zł w Polsce. Mało rzeczy. No praktycznie niewiele. A wiadomo, tutaj najniższa krajowa jest jakieś 1600. No w Polsce też tam no te 2000, no podobnie, także mi się wydaje, że stopa życia jest tutaj lepsza. Także słuchajcie, dam wam takie porównanie. Tutaj zarobicie 10 euro na czysto i w Polsce załóżmy no 10 zł na czysto. No to tutaj macie za te 10 euro benzyna kosztuje euro 50. No to tu macie 6,5 litra benzyny. A w Polsce nie wiem, ile teraz benzyna kosztuje, ale obstawiam, że jakieś 5 zł. Czyli w Polsce za 10 zł macie 2 litry benzyny. I powiedzcie mi, gdzie się bardziej opłaca żyć? Tutaj czy w Polsce? No ja jestem sezonowo, ja to inaczej to odbieram, no ale ja tutaj przyjechałem odłożyć pieniążki i jechać do Polski, ale jak ktoś tu by chciał prowadzić życie, to naprawdę tu jest stopa życia lepsza, no macie tutaj więcej rzeczy i tak dalej, no lepiej się żyje, naprawdę, ja to też czuję i stać mnie naprawdę na bardzo dużo rzeczy. A w Polsce przy najniższej krajowej to jest życie od 10 do 10, także no sami widzicie.
Witam, drodzy Państwo. Dzisiaj kiełbasa śląska z patelni. Słońce trochę tutaj psuje obraz tego majestatycznego zapachu. Także kiełbasa śląska. Polecam. Tylko takie rzeczy tylko w Holandii.
Młody robi kanapki do roboty, pokaż jak to robi Gordon.
O, dzisiaj jestem Magda Gessler.
Magda Gessler. Z podwójnym masłem.
O. Ty nie ma przelewu, bo teraz leci.
I pokaż, co ty dajesz. <laughs> Ale zesrał się. A, weź to teraz rozsmaruj.
No tu nie ma przelewek. Nie, to jest za mało.
Chleb z ketchup.
Ja polecam bardzo, bo jadłem.
Polecasz. <laughs> I te dźwięki aż. Czemu mnie to śmieszy?
No to nie ma przelewek już.
Nie ma przelewek.
Jak żyć to na bogato, nie?
No, tak jest.
To mi zabroni.
Tak się żyje w Holandii, tak się zarabia.
O, zobacz, zobacz, aż się wylewa tak za dużo.
Aż się wylewa, wylisz kanapkę.
Mówię, tu nie ma przelewek. A jak żyć to tylko na bogato, na w ogóle.
Na 10 tysięcy subów młody pokazuje twarz, bo
Jak jeszcze będę, chłopie.
będziesz, zaraz wbiją przecież. No ale ty to robisz pięknie te kanapki.
Weź, ja zawsze potrafię palce mazać. O.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie wiem, jakoś. Piszcie w komentarzach jakieś taktyki, żeby sobie palców nie ubrudzić.
<laughs> Tak, jak ma smarować w końcu kanapkę. Widzicie, polski ketchup, tylko kurwa polski, rozumiecie? Nie jakieś te holenderskie, dziadowskie.
<laughs> Wszystko polskie. Masło polskie, ser polski.
Tak jest, masko polskie. Wszystko polskie, nawet to nie wiem co to jest, bo polędwica z kurcząt.
Ty to został, bo to jest bardzo dobre.
Bardzo dobre, młody poleca. Witajcie, piwko holenderskie. Trochę słabe, ale wiecie, takie piwko zimne po pracy to jest... Wchodzi na strzała, nie? Słuchajcie, mamy... <clears throat> To znaczy mam do was pytanie, nie pytanie, pytanie, tak. Mianowicie młody potrzebuje auta do 5000 złotych i mam do was właśnie pytanko, czy macie jakieś auta godne polecenia? Piszcie w komentarzach. Generalnie interesuje go coś z Audi, ale może być coś tam. No piszcie wszystko, co macie do 5000. Także młody, potwierdź swoje słowa.
No, jakby było można.
Tak.
<clears throat> Coś tam na sprzedaż?
No to piszcie, no, co macie na sprzedaż. I wtedy najlepiej kujawsko-pomorskie województwo, ale młody pojedzie, jak będzie gdzieś dalej. Nie? Pojedziesz, jak będzie dalej.
Mhm.
No i gitara. Także tym miłym akcentem żegnam was. O! Yo!
Mamy dla Juniora nową robotę, trzeba mu o tym powiedzieć. Słuchaj Junior, robota jest.
No siema. Czekaj, bo ja obiad dopiero jem. A co to za robota?
100 euro na godzinę, od razu daję.
Co ty gadasz? A co to za robota?